Czyli się pan nie przedstawił.
Przedstawię się, nazywam się, jestem aspirantem.
I teraz jak zacząłem kamerować, to się pan od razu przedstawił, bez żadnego problemu.
A proszę pana, nie, nieprawda.
Nie, to jest prawda.
Powtarzam jeszcze raz, legitymuje pana koleżanka, ona się panu przedstawiła. A ja
Tak, a pan dopiero teraz, kiedy włączyłem kamerę.
podszedłem po to, żeby się dowiedzieć, co się dzieje, bo pan utrudnia jej legitymowanie.
Nie, nie utrudniam, bo podstawowym obowiązkiem policjanta na podstawie ustawy o policji jest przed rozpoczęciem czynności służbowych przedstawienie się w sposób umożliwiający zanotowanie tych danych, czyli podanie imienia, nazwiska, stopnia służbowego oraz powodu.
Tak zauważyłem. I tak koleżanka zrobiła.
Nie, pani dopiero podała, pani młodsza aspirant podała dopiero swoje dane na moją prośbę.
Ja nie wiem. Podała panu, słyszałem, jak podała.
Tak, na moją prośbę, a nie samemu.
Zawsze się podczas legitymowania przedstawiam, więc ja nie wierzę to, żeby zrobiła inaczej. A to są w tej chwili, proszę pana, szczegóły.
No, to są szczegóły, którymi łamiecie prawo państwo. I to nie jest pierwszy raz.
Pan łamie prawa, że w taki sposób, że pan nam utrudnia czynności?
W jaki sposób? W jaki sposób utrudniam czynności?
No chociażby taki, że pan tutaj usiłuje nam coś wmówić.
Nie, nie usiłuję wmówić, a tylko przedstawiam panu na podstawie ustawy o policji, jakie są pana obowiązki przed przystąpieniem do legitymowania.
Ja wiem, jakie ja mam obowiązki.
No to pan ich nie zrealizował na początku, dopiero po włączeniu przeze mnie kamery.
Nie, proszę pana, zrealizowałem swoje obowiązki, bo dlatego, jak panu powiedziałem, ja nie rozpocząłem z panem rozmowy, tylko koleżanka. I koleżanka się panu przedstawiła i rozpoczęła czynność legitymowania. Nie ja. Ja jestem osobą, która w tej chwili się chce dowiedzieć, o co tu chodzi tak naprawdę.
A czy wie pan oczywiście, że do 15 minut mogą państwo nam zająć czasu podczas legitymowania? Powyżej 15 minut jesteśmy zatrzymani. Jeżeli jesteśmy zatrzymani, musimy znać nasz powód. A nas państwo zaczęli legitymować 3,5 minuty temu. Czyli zostało jeszcze 11,5 minuty, jest pan tego świadomy. I pani też?
Panie ze Zduńskiej Woli?
Tak.
Tak? Bo zawsze macie taki ten, nie wiem, jak taki elektryczny coś. Takie tam się wpisuje. No takie, nie telefon, takie, nie wiem, urządzenie fajne. Pan mi kiedyś powiedział, że nie możemy pokazać, co to jest, bo mnie pan wziął za nic. No takie elektryczne, nie wiem, taki ekranik i klawiaturka do wpisywania.
Nie mam. To, co na czym możemy sprawdzać, legitymować osobę. To jest to, co koleżanka, która w tej chwili trzyma.
Nie, pani powiedziała, że możemy kontynuować malowanie.
Pan również jest legitymowany, obaj panowie.
Ale pani przed chwilą powiedziała, że możemy kontynuować i państwo nam nie zabierają czasu, nie utrudniają prowadzenia kampanii wyborczej, którą właśnie prowadzić chcieliśmy, a państwo nam przeszkadzają.
Sprawdzę panów dokumenty.
Tak, ale nie przedstawiła się pani dopiero na moją prośbę.
Ale już
Ale państwo utrudniają nam prowadzenie kampanii wyborczej, na dodatek pan policjant nie chciał się przedstawić na moją prośbę, przystępując do czynności służbowych ma taki obowiązek.
Panu przedstawiliśmy.
Dopiero jak włączyłem kamerę, dziwnym trafem.
Przestań pan.
Wyborcza zaczyna po 24.
Nie, proszę pani, ponieważ my rozklejamy plakatki Ruchu Narodowego, dlatego jesteśmy poddawani takim represjom.
Minuta po 24.
Bardzo proszę. Pana dokumenty, wszystko z naszej strony.
Nie?
Dobranoc.
Dobra, no.